Chcę powiedzieć, że twoje życie nabierało kształtu na długo przed tym, kiedy się urodziłeś, ponieważ nosisz w sobie biologiczne wspomnienie wszystkich swoich przodków. Taki wątek, który ostatnio też za mną chodzi i, i nakierowuje mnie. Może i was zainspiruje do, do takich poszukiwań, a inspiracją będzie książka Kena Robinsona i Lou Aroniki Odkryj swój żywioł. Bardzo ciekawe książki Kena Robinsona, to jest słynny mówca w dziedzinie edukacji. Jeśli nie znacie Kena Robinsona, to polecam, po, po oglądajcie go, on jest, słynne są jego wystąpienia na konferencjach TED, więc na pewno na YouTubie go znajdziecie. Polecam również książki i audiobooki Kena Robinsona. Posłuchajcie. Zaczynamy od tego, ilu ludzi jest na świecie. Powiedzmy, że od zarania ludzkości oddech wzięło może osiemdziesiąt miliardów ludzkich istnień. I teraz pomyśl, jak to się właściwie stało, że zostałeś jednym z tych osiemdziesięciu miliardów. Pomyśl o drobnych wątkach twoich przodków, które wiły się przez wszystkie pokolenia ludzkości i doprowadziły do twoich narodzin. Pomyśl, jak wielu ludzi przez te wszystkie stulecia musiało się spotkać, przeżyć wspólnie życie i mieć dzieci, aż wreszcie narodzili się twoi pradziadkowie. Cała ósemka. Pomyśl o tym, jak oni się poznali i jak przez nich narodzili się i spotkali twoi dziadkowie i dali życie dwojgu twoim rodzicom, którzy ostatecznie dali życie tobie. Kiedy zdasz sobie sprawę ze wszystkich przypadkowych spotkań, losowych zetknięć i randek w ciemno, które wydarzyły się po drodze, to, jak powiedział Dalaj Lama, samo narodzenie się jest cudem. Chcę powiedzieć, że twoje życie nabierało kształtu na długo przed tym, kiedy się urodziłeś, ponieważ nosisz w sobie biologiczne wspomnienie wszystkich swoich przodków. Jak ujęła to Judith Butler, nie znam siebie w pełni, bo częścią tego, kim jestem, są tajemnicze ślady innych. Te ślady wpłynęły na twój wygląd, płeć, tożsamość etniczną i seksualność. Wpłynęły także na twoją naturę, skłonności i osobowość. Ja na przykład jestem bardzo podobny do swojego ojca, wyglądam podobnie i mam podobny do niego temperament. Wiele cech, które mógłbym uznać za właściwe sobie, odziedziczyłem po nim, podobnie jak na różne sposoby moi bracia i moja wspaniała siostra Ruth. Pomimo tego nie jesteśmy jego klonami. Mamy również inne wspólne cechy, które odziedziczyliśmy po matce. Nasi rodzice także wiele z tego, kim są, zawdzięczają naszym dziadkom, podobnie jak my. W każdym z nas łączą się takie czy inne osobiste cechy na nasz własny, wyjątkowy sposób. Uczenie się o swoim genetycznym dziedzictwie może być doskonałym sposobem na zrozumienie, dlaczego myślisz i czujesz tak, a nie inaczej.
Wyśledzenie ścieżki, która cię tu doprowadziła, może także pomóc odkryć ci drogę naprzód. Odkrycie swojego żywiołu wiąże się ze zrozumieniem mocy i pasji, z którymi się urodziłeś, jako część twojego wyjątkowego biologicznego dziedzictwa. Oprócz dziedzictwa biologicznego jest też dziedzictwo kulturowe. To wszystko sprawia, że każdy z nas jest wyjątkowy, inny, ma do odkrycia swoją ścieżkę i swój żywioł. A ja mam nadzieję, że tym fragmentem książki Kena Robinsona natchnąłem ciebie do poszukiwania korzeni, a może już to robisz. Ja zacząłem to robić rok temu i powiem wam, że odkrywam bardzo ciekawe historyczne fakty, które pozwalają mi trochę inaczej spojrzeć na, na moich dziadków, właśnie na siebie samego. Kim byli ci ludzie, jak wiele zmieniło się w naszym życiu w ciągu ostatnich stu lat, jak zupełnie inaczej wyglądało życie właśnie moich pradziadków przed stoma laty, a, a nasze życie dzisiaj. To fascynujące oglądać te zmiany. Gdybyś się dowiedział, że świadomie wybrałeś swoich rodziców i że osoba, którą jesteś dzisiaj, jest bezpośrednim wynikiem twoich wyborów, jak odkrycie to zmieniłoby twój stosunek do rodziców i do doświadczeń z dzieciństwa? Cześć, witam was serdecznie w naszych audioinspiracjach. Chciałem sięgnąć do słów człowieka, którego dobrze znam. Aż się dziwię, dlaczego dopiero teraz sięgamy do tej książki. To jest jedna z najważniejszych książek człowieka, który tych książek napisał osiemdziesiąt. Mowa o Brianie Tracy. Kiedyś rozmawiałem z Brianem, mogę tak o nim powiedzieć, bo znamy się od ponad dekady. Rozmawiałem z nim o tym, która z tych książek jest najważniejsza i on bez wahania stwierdził, że właśnie ta. Maksimum Osiągnięć. To jest jedyna książka, do której prawa pełne do wydawania tej książki zachował sam, odkupił od wydawnictwa. To jest kwintesencja jego filozofii. Po najbardziej intensywnych latach swoich badań, studiów, napisał tę książkę w odpowiedzi na pytanie, dlaczego jedni ludzie osiągają większe sukcesy niż inni. I ja długo do tej książki nie sięgałem, ona została, ja mam akurat wydanie z, wydane przez wydawnictwo Muza w dwa tysiące drugim roku, więc książka ma już dwadzieścia lat w Polsce. Napisana została pod koniec lat dziewięćdziesiątych przez Briana. Dawno do niej nie sięgałem i tak poprosiłem wszechświat, żeby mi wskazał jakiś fragment. I słuchajcie, otworzyłem od razu, od razu na stronie sto trzydziestej, z której chciałbym wam przeczytać fragment i być może wcale byśmy nie skojarzyli tego tematu akurat z osobą Briana Tracy, który mówi: pracuj ciężko przez cały czas pracy, jeśli chcesz osiągnąć, osiągnąć sukces, przyjdź godzinę wcześniej, wyjdź godzinę później z pracy.
Posłuchajcie, co Brian pisze na temat podświadomości i budzenia się ze snu, jak sam napisał. Posłuchajmy. Większość ludzi spędza swoje życie w pewnego rodzaju śnie, pisze Brian. Bardzo zajęci wykonują wszystkie codzienne czynności i są niemal całkowicie opanowani przez ciągły strumień niezorganizowanych myśli. To tak jak wtedy, kiedy wsiadasz do samochodu i jedziesz do pracy lub przejeżdżasz przez całe miasto zagubiony w myślach, zupełnie nie pamiętając całej podróży. Wiele z twoich zwyczajnych czynności i rozmów odbywa się na bardzo niskim poziomie świadomości, tak jakbyś poruszał się w umysłowej mgle. Nie rejestrujesz dokładnego przebiegu wypadków. Czasem to zaangażowanie w stałą aktywność jest świadome. Wybierasz je, by nie myśleć o tych częściach twojego życia, z którymi wolałbyś uniknąć konfrontacji. Czasem jest ono zupełnie automatyczne. Wykonujesz pewne czynności od tak dawna, że procesy myślowe uległy automatyzacji. Ze snu tego budzisz się jedynie na chwilę, raz na jakiś czas, kiedy spotka cię jakieś zaskoczenie, coś się zdarzy z twoim samochodem, coś cię przestraszy lub wytrąci z równowagi. Kiedy jednak wrócisz do siebie, zanurzasz się znów w ciepłym, miłym strumieniu snu na jawie, a twoje myśli dołączają do nieprzerwanego nurtu uczuć i obrazów. Aby stać się tym, kim chcesz, musisz żyć bardziej świadomie. Musisz stać się bardziej czujny i rozbudzony. Musisz przejąć kontrolę nad swoimi procesami myślowymi, tak by połączona siła różnych praw psychiki popychała cię w kierunku, który sam wybierasz, a nie w tym, na który został nastawiony twój ślepy psychiczny autopilot. I teraz budzenie się ze snu. Posłuchajcie. Rozpoczynasz ten proces budzenia się ze snu, zastanawiając się nad częściami twojego życia, przeszłością, teraźniejszością i przyszłością. Ćwicząc świadomość, zacznij od wyobrażania sobie, że przed twoim urodzeniem, gdzieś po drugiej stronie kosmosu, ewoluowałeś przez wiele cyklów życiowych, by stać się osobą określonego typu, o określonych cechach, zainteresowaniach, talentach i zdolnościach. I nie ma tu znaczenia, co myślisz o koncepcji reinkarnacji. To ćwiczenie jest tylko ćwiczeniem, które ma na celu uświadomienie ci pewnego zagadnienia. Idąc dalej, wyobraź sobie, że świadomie wybrałeś swoich rodziców, że wybrałeś sytuację, w której się urodziłeś i wychowałeś. Zrobiłeś tak dlatego, że w stadium twojego dorastania i osobistego rozwoju dostępne były lekcje konkretnie na twój temat, na temat życia i innych ludzi. Lekcje, których musiałeś się nauczyć i których nie mogłeś poznać w żaden inny sposób.
Wyobraź sobie także, że osoba, którą jesteś dzisiaj, a zwłaszcza pozytywne cechy, które rozwinąłeś, ewoluowała w dużym stopniu lub przynajmniej częściowo w wyniku trudnych doświadczeń, jakich zaznałeś dorastając, a zwłaszcza w wyniku problemów, które miałeś z jednym lub obojgiem rodziców. A oto ważne pytania. Gdybyś się dowiedział, że świadomie wybrałeś swoich rodziców i że osoba, którą jesteś dzisiaj, jest bezpośrednim wynikiem twoich wyborów, jak odkrycie to zmieniłoby twój stosunek do rodziców i do doświadczeń z dzieciństwa? Czy byłbyś bardziej pozytywny i pełen akceptacji w stosunku do tego? Czy widziałbyś siebie i doświadczenia z przeszłości w innym świetle? Czy twoja postawa stałaby się bardziej filozoficzna i obiektywna w stosunku do tego, co dotąd uważałeś za najtrudniejsze chwile twojego życia? Kiedy zaczynasz myśleć o tej koncepcji, o koncepcji świadomego wyboru rodziców, zauważasz możliwości, które do tej pory całkowicie ignorowałeś. Zamiast patrzeć na siebie jak na bierny czynnik lub ofiarę uwikłaną w okoliczności, które stoją poza twoją kontrolą, zaczynasz widzieć siebie jako aktywnego uczestnika własnej ewolucji. Poprowadźmy to ćwiczenie nieco dalej. Wyobraź sobie, że jesteś na tym świecie po to, by zrobić coś cudownego ze swoim życiem. Żeby stać się wyjątkową osobą i wnieść ważny wkład do swojego świata. Wyobraź sobie, że to wszystko jest częścią wielkiego planu, który został starannie zaprojektowany z myślą o najlepszych korzyściach dla ciebie i że każde wydarzenie i okoliczność w twoim życiu jest niezbędną częścią wielkiej układanki, której zarysy widzisz dopiero wtedy, kiedy odsuniesz się i spojrzysz na swoje życie z lotu ptaka. Przyjmij za zasadę założenie, że każda sytuacja, w której się znajdujesz i każda trudność jest dokładnie tym, czego w tej chwili wymagasz, by nauczyć się czegoś, co jest ci potrzebne do kontynuacji podróży w górę. Patrząc z tej perspektywy zauważysz, że każde doświadczenie jest doświadczeniem pozytywnym, jeśli spojrzysz na nie jak na okazję do rozwoju i doskonalenia samego siebie. Idź teraz w przyszłość ze spokojem, jasnością i pozytywną postawą psychiczną. Pomyśl o tym, jak wszystkie doświadczenia i sytuacje w twoim życiu mogły być zesłane o dokładnie właściwym czasie, po to, by nauczyć cię tego, czego potrzebowałeś, aby kontynuować podróż do cudownego życia, które na ciebie czeka.
Wyobraź sobie, że wypadki twojego życia nie mogły być inne niż były, zwłaszcza jeśli przez większość czasu miałeś włączonego autopilota. Stojąc w pewnej odległości i podziwiając te niezwykle złożone i powiązane ze sobą wypadki, które przeniosły cię do miejsca, w jakim znajdujesz się dzisiaj, zaczniesz rozwijać w sobie perspektywę filozofa wyższego intelektu. Odczujesz w stosunku do swoich doświadczeń to, co nazywamy poczuciem spójności, postawę i wrażenie, że twoje uczucie jest częścią czegoś większego niż ty i że wszystko pasuje do siebie i wydarza się z jakiegoś powodu. Kiedy myślisz o twoim życiu jako serii wydarzeń i doświadczeń, które wspólnie konspirują w celu skłonienia cię do osiągnię- osiągnięcia pewnego wielkiego celu lub dokonania pewnego wielkiego wkładu dla ludzkości, zaczniesz rozwijać w sobie poczucie przeznaczenia, znamię potencjalnej wielkości jako istoty ludzkiej. Pisze Brian Tracy w swej najważniejszej książce Maksimum Osiągnięć, którą wam szczerze polecam. Znam wiele osób, które twierdzą, że ta książka zmieniła ich życie w pozytywny sposób. Może to się zacznie także dla ciebie, a może dla kogoś, komu wyślesz ten fragment, aby ją lub jego zainspirować do drogi w górę. Bardzo polecam książki Briana Tracy, a jeśli nie wiesz, od której zacząć, to właśnie od tej. Wiecie, że on przez lata studiował zagadnienia rozwoju, sukcesu, udanej pracy, kariery, ale także, no właśnie, nie tylko pracy i kariery. Popatrzcie, na koniec gdzieś tej książki mamy rozdział doskonałości w związkach osobistych. To jest rozdział dziesiąty. I chciałem wam tutaj przeczytać coś na temat, który z Brianem Tracy wcale się tak nie kojarzy w pierwszej chwili, a też powinien, bo on zagadnieniom związków międzyludzkich poświęca sporo czasu. Pamiętam, płyty były takie, jak znaleźć kobietę swoich marzeń i dla kobiet płyta, jak znaleźć mężczyznę swoich marzeń. Tylko nie pytajcie mnie, czy ta płyta jest po polsku. Nigdy nie została przetłumaczona. Pamiętam je gdzieś tam dawno temu, że były. Więc tymi zagadnieniami Brian również się zajmuje. Jeśli was to interesuje, to posłuchaj. Sześć reguł dotyczących udanych związków. Co pisze Brian Tracy? Pierwsza zasada. Podobieństwa się przyciągają. Będziesz najszczęśliwszy i najlepiej dopasowany do osoby, której zainteresowania, upodobania i wartości będą podobne do twoich. Prawo przyciągania mówi, że przyciągać cię będą ludzie, których postawy i przekonania harmonizują z twoimi.
Pierwszym obszarem, w którym w małżeństwie lub innym związku niezbędne jest podobieństwo, jest postawa wobec pieniędzy, zarabiania, oszczędzania i wydawania. Drugim takim obszarem jest stosunek do dzieci. Czy chcecie je mieć, ile i jak je wychowywać. Pewnie też stosunek do zwierząt bym dorzucił, tam słyszycie naszego psa w tle pewnie. Trzecim obszarem jest stosunek do seksu. Czwarty to religia, a piąty przekonania polityczne i społeczne. Ważnym czynnikiem zgodności są także postawy wobec ludzi, zachowań społecznych i spędzania wolnego czasu. Podobieństwa przycią- przyciągają się także w sferze duchowej. Ta domena może okazać się ważniejsza od innych. W każdym przypadku będziesz najszczęśliwszy i najbardziej zgodny z człowiekiem, którego fundamentalne przekonania i wartości w wymienionych wcześniej obszarach są najbardziej zbliżone do twoich. Większość nieszczęść i konfliktów małżeńskich ma swoje podłoże w niezgodnościach w tych podstawowych kwestiach. Popatrzcie, to są rzeczy, nad którymi się często nie zastanawiamy, prawda? Wchodząc w jakieś związki, zakochując się w kimś. Druga reguła sukcesu w związkach brzmi: przeciwieństwa się przyciągają. Pierwsza to, że podobieństwa, a tu przeciwieństwa. To ciekawe, bo o tym pamiętam mówił też um, Anthony Robbins, że przeciwieństwa się przyciągają i że na tym też dobrze buduje się związki. Ale co mówi Brian? Dotyczy to jednak tylko temperamentu. I Robbins mówił to samo. Natura zawsze dąży do równowagi i harmonii. Najbardziej potrzebne dwojgu ludziom, którzy łączą swoje losy, jest zrównoważenie temperamentów. Ale jak mówi Robbins, ciekawie jest, jeśli są one z dwóch przeciwnych um, biegunów, prawda? Wtedy się równoważą. Istnieje prosty test zgodności, który możesz zastosować w swoim związku. Nazywa się on testem konwersacji. To jest ciekawe, posłuchajcie. W związku, w którym partnerzy są zgodni co do temperamentów, konwersacja będzie toczyła się równym rytmem, bez zacięć. Każdy z partnerów będzie mógł powiedzieć tyle, ile potrzebuje i wysłuchać tyle, ile potrzebuje. Ta równowaga jest bardzo ważna. Każdy człowiek, by się dobrze czuć, musi uzewnętrznić się w określonym stopniu w rozmowie. Jeśli brak okazji, by wygadać się przed osobą, z którą się jest zaangażowanym uczuciowo, pojawi się potrzeba komunikacji z kimś innym. Niemal wszystkie związki pozamałżeńskie opierają się na potrzebie pełniejszej komunikacji z innym człowiekiem. Zastanów się, co o tym myślisz.
Jeśli ludzie mają zrównoważone temperamenty, dziewięćdziesiąt procent spędzanego wspólnie czasu będzie wypełnione spokojną, rytmiczną rozmową. Pozostałe dziesięć procent zajmie niekrępująca cisza. Jeśli jednak jedna osoba ma potrzebę mówienia przez siedemdziesiąt procent czasu, a słuchania przez dwadzieścia procent, a partner ma dokładnie takie same potrzeby, pojawi się kolizja w czasie antenowym. Oboje będą walczyć o możliwość wypowiedzenia się kosztem drugiego. W tego rodzaju związku będzie jedna osoba, która kocha więcej i druga, która kocha mniej. Ta, która kocha więcej, zagryzie wargi i pozwoli tej drugiej powiedzieć tyle, ile potrzebuje. Związek kontrolowany jest przez partnera, który kocha mniej. Jest to jednak rozwiązanie na krótką metę. Zawsze prowadzi do poczucia frustracji i nieszczęścia u tej osoby, która kocha mocniej, a która nie ma okazji, by w pełni się uzewnętrznić. W końcu te powstrzymywane uczucia prowadzą do pojawienia się problemów zdrowotnych i szkodliwego zachowania. Innym przykładem niedopasowania jest sytuacja, w której obie strony pragną mówić tylko przez trzydzieści procent czasu, a słuchać przez sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent. W takim przypadku czterdzieści procent wspólnie spędzanych chwil wypełnia niezręczna cisza. Ludzie siedzą obok siebie i nie mają nic do powiedzenia. Czują się głupio, ale nie wiedzą, jak przerwać tę ciszę. Może, mamy tu do czynienia z innym rodzajem niezgodności temperamentów. Test konwersacji można zastosować do związków z przyjaciółmi na każdym poziomie i niezależnie od płci. Najlepsi przyjaciele to ci, z którymi rozmawiasz i milczysz bez skrępowania. Z nimi jesteś najbardziej zgodny. Jeśli pragniesz szczęścia w związku z drugim człowiekiem, najważniejsze jest to, by właśnie między wami istniała zgodność potrzeb dotyczących rozmowy. Pisze Brian Tracy, jeśli włączyłeś się dopiero przed chwilą i może nie wiesz, takie wątki pewnie się nie kojarzą z tym autorytetem biznesu, a jednak widzisz, biznes to nie wszystko. Brian w swojej najważniejszej książce właśnie takim zagadnieniom poświęca finalne rozdziały, bo wie, jak ważnym obszarem do sukcesu ogólnego jest właśnie poukładanie sobie związków. A ten test konwersacji dla mnie bardzo ciekawe. To jest coś, co się czuje, prawda? Trudno to wyliczyć w procentach tak jak on, ale myślę, że to jest bardzo ważny test dla tego, czy dany związek ma szansę, czy nie. Ciekaw jestem, co wy o długim stażu małżeńskim o tym myślicie.
My dzisiaj obchodzimy, nie, wczoraj obchodziliśmy z moją żoną um, dwudziestą czwartą rocznicę ślubu. No i właśnie chyba dlatego znalazłem ten fragment, żeby wam przeczytać. Ciekawe, jak to u was wypada. Myślę o tych udanych związkach, gdzie czujesz, że znalazłeś tę swoją połówkę, ale może też masz wspomnienia inne, tak? Z jakiegoś związku, w którym to się nie udało. Ciekawe, na ile test rozmowy miał zastosowanie wtedy. Napiszcie coś w komentarzach, bo myślę, że to jest bardzo ciekawy wątek. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku. Tymczasem, cześć!